Dzień dobry, panie redaktorze. Pozwolę sobie pana tak przywitać, bo blisko mi jest do prasy, a wiem, że pan jest i pisarzem, i poetą, obserwatorem życia, no i odciskiem dla władzy, każdej prawie.
No, każdej.
I chodzi mi tak o wolne media. Pan jest dziennikarzem niezależnym, o tym wiem. Ale czy są wolne media, czy to jest w ogóle możliwe, żeby istniała wolna prasa, wolne media?
No to jest bardzo trudne, dlatego że jaki kapitał, takie poglądy. Kto finansuje media, ten wymaga w takich zasadniczych sprawach, żeby jego punkt widzenia był preferowany. No i to jest zasada, która coraz mocniej się zacieśnia, ponieważ pewną enklawą wolności mediów były media publiczne, które co prawda podlegały rządowi, ale nie były tak centralnie mocno sterowane. No teraz to się zmieniło i mówiąc krótko, bycie dziennikarzem niezależnym to ciężki kawałek chleba.
Panie redaktorze, <clears throat> kiedyś media to był cały złożony kompleks różnych gatunków dziennikarskich itd., itd. Dziennikarzy niezależnych, dziennikarzy branżowych. Dzisiaj to wszystko się stabloidyzowało tak bardzo, że wydaje się, że jest pan chyba ostatnim dziennikarzem, którego można nazwać śledczym w tym kraju. Co się stało? Ludzie nie chcą tego czytać? Czy wydaje się, że jakby ten głód pogłębionej wiedzy wciąż jest? Dlaczego nie ma rynku na dziennikarstwo śledcze?
Ponieważ nikomu na tym nie zależy, bo ci, którzy byli u władzy, mają swoje grzeszki, ci, którzy są u władzy, mają swoje grzeszki, ci, którzy będą u władzy, wyobrażają sobie, że też będą mieć swoje grzeszki. A więc nie potrzeba, żeby byli tacy, którzy te grzeszki wyświetlają, pokazują i dzięki którym publiczność dowiaduje się o tym, że ci, którzy rządzą, no nie są tak kryształowi, jakby się chcieli przedstawiać. Myślę, że wiele gatunków dziennikarskich po prostu zanikło już z powodu właśnie tabloidyzacji, z powodu komercjalizacji mediów, a sam zawód dziennikarza już jest takim zawodem z gruntu podejrzanym, dlatego że zwykły człowiek, jak ma do czynienia z dziennikarzem, to oczekuje czegoś złego. Nic dobrego się od niego nie można spodziewać. To jest przykre. A dziennikarstwo śledcze jako takie zwykle kwitło w momentach, gdy nasilała się aktywność służb specjalnych. Wtedy dziennikarze byli po prostu używani przez służby specjalne do ujawniania pewnych rzeczy. Niewielu znam kolegów, którzy by się oparli służbom i naciskom redakcyjnym. No stąd z tym gatunkiem dziennikarstwa nie jest najmocniej.
W ostatnich latach mieliśmy naprawdę Takie tematy, że aż trudno wierzyć, że nikt się po nie nie schylił. No mieliśmy rzekomą epidemię, mieliśmy 200 tysięcy zgonów nadmiarowych, nikt za to nie odpowiedział. Mieliśmy gigantyczne pieniądze, które płynęły gdzieś od handlarzy bronią sprzedających respiratory, handlarzy oscypkami, którzy sprzedawali jakiś sprzęt medyczny i nie ma w tym kraju dziennikarza, który by się pochylił nad takim tematem?
No, kilku próbowało, natychmiast dostało po łapach. Każdy dziennikarz, który chciałby wyświetlić kulisy tak zwanej pandemii, jest natychmiast obrażany, jest zwalczany, jest wyszydzany. No, wielu tych, którzy mają słabsze charaktery, po prostu ulegają, nie chcą mieć kłopotów. Pokazywanie prawdy o pandemii, a właściwie o tej aferze, którą można określić ogólnym pojęciem pandemia, nie jest na rękę nikomu z tych, którzy posiadają jakieś siły polityczne czy pieniądze, ponieważ w tej uczcie aferzystów uczestniczyło tak wiele osób, że teraz nie chcą, żeby to wyszło na światło dzienne. No przecież miliardy złotych zostały rozgrabione wręcz pod płaszczykiem pandemii, a w ostatnim czasie minister zdrowia, pan Niedzielski, wystąpił i stwierdził, że 200 tysięcy nadmiarowych zgonów jest winą Polaków, ponieważ mają słaby stan zdrowia, a nie winą tego, że był utrudniony chociażby dostęp do placówek służby zdrowia.
Właśnie to jest zaskakujące, że my jako naród, jako obywatele sobie na to pozwalamy.
Pozwalamy, bo daliśmy się zamroczyć taką hipnozą medialną, w której funduje nam się obraz takiego z jednej strony, jak oglądamy TVP, takiego sielankowego życia, w którym Polska rośnie w siłę, a ludzie żyją dostatniej, a jak oglądamy TVN, no to znowu obraz jakichś zgliszcz i hekatomby. Nie ma w mediach odzwierciedlenia prawdziwej rzeczywistości, a więc ludzie nie mają prawdziwych informacji.
Panie redaktorze, Kluby Przyjaciół Skrzydła Wolności. To się rozrasta, coraz więcej jest tych klubów. Co dalej?
Kluby się rozrastają i wściekają, że tak powiem kolokwialnie, władze, czy to lokalne, czy centralne, ponieważ nie dają się sterować. A więc po kilku próbach sterowania, które władza usiłowała włączyć, mizdrząc się do nas, teraz nastąpił okres ataku, kiedy jestem posądzany o najgorsze rzeczy, kiedy wystawia się agentów udających dziennikarzy, albo wręcz osoby całkowicie skompromitowane, które wymyślają na mój temat niestworzone rzeczy i w przestrzeni publicznej je głoszą. Ja na to nie reaguję, ponieważ nie chcę nawet nagłaśniać tych postaci, bo to są bracia syjamscy pana Stonogi, Czy pan Piński, czy jacyś inni. I to teraz okres jest, kiedy służby specjalne chcą zniszczyć kluby przyjaciół Skrzydła Wolności, bo te kluby są niezależne, bo nie podlegają ani tej sterowanej opozycji, ani władzy. Więc są solą wokół. Ale myślę, że to jest tajemnica fenomenu, sukcesu tych klubów, że dzięki temu, że są niezależne, że można bez cenzury rozmawiać, że można podejmować różne inicjatywy, które są dla ludzi ważne, one trwają, te kluby. I rzeczywiście są miejsca, gdzie nawet już powstały takie podsekcje tych klubów. Na przykład w kilku klubach powstały sekcje strzeleckie, gdzie członkowie szkolą się w strzelectwie sportowym. No to wszystko mnie cieszy, bo ja jestem tylko, używając takiego modnego i naukowego słowa, facylitatorem, czyli ułatwiaczem powstawania takich środowisk.
A co dalej? Jak to się rozrośnie? Partia polityczna?
Nie wiem.
Idziemy po władzę?
Nie. Mam odrazę do polityki i wiem, że to zakaziłoby samą ideę i sposób postępowania, ale nie wykluczam, że tak mocne środowisko, jakie się tworzy, będzie miało wpływ na świat polityczny w ten sposób, że będziemy mogli popierać ludzi porządnych, którzy gdzieś tam do tego świata polityki chcą przenikać, bo niestety w świecie polityki, tak jak w świecie kryminalnym, no, mało jest ludzi czystych i dobrych.
Załóżmy, że ktoś chce się włączyć, gdzie szukać informacji?
Informacje o klubach przyjaciół są na naszej stronie www.gadowskiwitold.pl i także na stronie mojej księgarenki, czyli www.gadowskiksiegarnia.pl. Tam są aktualne adresy mailowe szefów klubów, miejsca, gdzie można się zgłaszać, a jeżeli w jakimś miejscu klubu nie ma, to bezpośrednio do nas się można zgłosić i ustalić jakiś sposób postępowania. No w ten sposób to działa. Każdy klub jest inny, ponieważ my nie narzucaliśmy ani regulaminu, ani formuły organizacyjnej. Kluby same wymyślają sobie sposób finansowania własnej działalności i same wymyślają sobie agendę swojej działalności, ponieważ ja jestem, jak mówię, tylko po to, żeby ludzi pobudzać do aktywności, żebyśmy byli krnąbrni i wolni.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.